Cześć, witam was, ja nazywam się Legvan, a oto przed wami mecz w Shogun Total War 2, jaki rozegrałem z Bielakiem, którego pewnie znacie. Jak nie znacie, to tutaj jest link do jego kanału, tu na mapie. To jest jego armia. Nie będę jej przedstawiał po kolei, ale widzicie, że jest masywna i bardzo nastawiona na piechotę. Są samuraje z Nodachi, są samuraje z katanami, są yari jacyś. A to jest moja armia. Ja troszkę inaczej zagrałem niż Bielak, nie ustawiłem takiej pojedynczej linii, tylko rozstawiłem. Tutaj jest trzon mojej armii. Panowie z Yari. Samuraje. Nawet Ashigaru nie wziąłem. O, są też moi łucznicy. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie z tymi łukami idą. Tum, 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 tum. Piękne. To nie jest różowy, to jest macedoński fiolet. Moi Silly Archers. Oni mają bonusy do szybkości strzału. To są samuraje łucznicy. A tutaj w lesie powoli przemieszczają się moi samuraje z katanami. Rabbit Warriors, White Pride, Awesome Powerful Warriors i samuraje z Nodachi. Bez hełmów. I teraz Bielak sobie widzi moją armię i sobie myśli, wziął trochę kawalerii, a ja mam dużo samurajów z Yari. Więc może nie będzie źle. To są moi look at my horse. I postanowiłem szybko przeprawić się przez rzekę, ponieważ Bielak lubi wykorzystywać swoją przewagę, jeżeli chodzi o mapy z rzeką. A nie, nie postanowiłem przeprawiać się przez rzekę. No proszę. Ustawiłem swoich łuczników i teraz czekamy, aż wejdą oni w zasięg ostrzeliwania przeciwnika. Samuraj łucznicy, samuraj łucznicy i Silly Archers. Silly Archers są niestety zrobieni, to są weterani, którzy wyszli mi z Ashigaru z łukami. Czy łuczników Ashigaru. Czyli chłopi, którym dano łuki i <laughs> nawet narysowano im tutaj taki cel i tutaj na czapkach i na ich pancerzach, żeby <laughs> przeciwnik wiedział, gdzie strzelać. Teraz przeprawiam się moimi łucznikami przez rzekę, aby wejść w zasięg ostrzału Bielaka. On ma bardzo dużo samurajów łuczników, z tego co widzę. Właściwie to... O, tutaj są jacyś... Nie, uciekający jastrzębie. Ale fajnie wyglądają. O, Bielak, gratuluję. Ashigaru. Szczerze mówiąc, nie wiem kto... Nie pamiętam, kto wygrał tą bitwę. Ponieważ ona zapisała mi się, nie wiem dlaczego, ale zapisała mi się jako autosave. Tak się nazywa ta bitwa. Więc nie ma tam dopisku, czy wygrana, czy przegrana, ale już zaczyna się ostrzał.
Skierował ostrzał w moich łuczników samurajów, więc ja postaram się jak najszybciej włączyć im płonące strzały i rozstawić ich też w luźne szyki. Cieszę się, że nie namierzył moich Silly... O, teraz już namierza moich Silly Archersów, ponieważ oni mają całkiem fajne bonusy do szybkości strzału. Zobaczcie. No. No, tak was falę, a wy co tutaj? Ale oni są Ashigaru, więc mimo wszystko oni są bazowo wolniejsi od samurajskich. Ale strzelają i tak dużo szybciej niż samurajscy łucznicy, widzicie. Kiedy ci strzelili dwa razy, to oni w międzyczasie strzelili dwa razy i teraz strzelają już trzeci. Więc są bardzo fajni, chociaż nie mają płonących strzałów. To jest trochę smutne. I tu już przechodzę moimi Yari samurajami naprzód, żeby przyjąć to, co tutaj zmierza do mnie. A zmierza tutaj do mnie dość dużo. Samuraje z katanami, nodachi, nodachi, nodachi. Nodachi są bardzo drogą jednostką, samuraje z nodachi. Więc w ogóle jestem zdziwiony, że Bielak ma aż tak dużo jednostek. A tutaj przeszły już przez rzekę moje jednostki, które ukrywały się w lesie. I teraz wykorzystuję to, że Bielak ma troszkę mniejsze doświadczenie w Total Warach niż ja. I staram się go oflankować, póki tego nie zauważył jeszcze. Mi się wydaje, że on w tym momencie już to zauważył. I dlatego ja powinienem moimi samurajami zaraz coś zdziałać tam. Moi Yari tutaj przyjmują na siebie te szarże potężne i spójrzcie, ten paseczek krótki, czerwony tutaj na górze, to jest ich morale. Jak widzicie, o, odbudowali troszkę to swoje morale, ale zaraz po chwili ono wraca do normalności. Tutaj ruszyła też moja jazda z Yari i będą atakowali tych łuczników, bo tam nie zostało nic do obrony tych łuczników. Nic. Oprócz tego generała. I ten generał przyjmuje na siebie szarże moich kawalerzystów, ale... O, te dwa oddziały, które przyjmowały tutaj tych samurajów, padły. Ale trzeba pamiętać, że w Shogunie największą rolę odgrywa morale właśnie. Więc nawet jeżeli atakuje się dużo słabsze jednostki, ale jest ich dużo więcej, to twoi ludzie mogą bardzo szybko się posypać. Teraz jak widzicie, jego samuraje z Nodachi ruszyli na moich samurajskich łuczników, na moich Silly Archersów. Ale ja już tutaj prowadzę atak oskrzydlający na jego łuczników i na jego jednostki, które się cofnęły. Tutaj są samuraje z Nodachi.
Tutaj <laughs> moi Awesome Powerful Warriors biegną. Nie przemalowałem ich, a szkoda. Chyba ich nie przemalowałem. A może? Może mają ciemniejsze zbroje niż inni. Trudno powiedzieć. I oni biegną na jego Ashigaru. Tutaj gdzieś... Tutaj są Rabbit Warriorsi, <laughs> moi ulubieńcy. Oni mają tylko i wyłącznie bonusy do prędkości, do szybkości poruszania się, ale są po prostu niesamowici. Cisną wszystko jak chcą, nie wiem jakim cudem, ale za to im tutaj już sypie się powoli morale. Ale jak widzicie, coraz mniej jest jednostek Bielaka na polu bitwy. Tutaj moi łucznicy w połączeniu z moimi White Pride ziomkami, to są rasiści japońscy, atakują jego samurajów z Nodachi i sobie całkiem nieźle radzą. Ta potrzebna flaga oznacza, że jest ich już mniej liczbowo. I teraz spójrzcie, zwolniły mi się dwie jednostki samurajów z Nodachi i ruszam na jego jedną jednostkę samurajów z Nodachi. Nie, tu idzie druga z katanami. I dwie jednostki samurajów z Nodachi powinny sobie bez problemu poradzić z jednostkami, jest z jedną jednostką Nodachi i jedną z katanami, ponieważ samuraje z Nodachi są lepsi niż z katanami. O, w ten sposób. Mają dużo dłuższe miecze. Szkoda, że tak klatkuję w tym momencie. Chyba nie włączyłem jakiegoś procesu, który w tle pracuje, ponieważ nie powinno być takich klatek. Fraps wyświetla mi... O! A, to koniec bitwy. Fraps wyświetla mi na górze 10 klatek na sekundę, przynajmniej przed chwilą wyświetlał. No i to by było na tyle. Ciekawe, że nie było ekranu wyników. Jestem w szoku. Ale wydaje się, że <laughs> wygrałem tą bitwę, jak widzieliście. No więc to by było na tyle. To jest pierwsza powtórka z Shoguna, jaką komentuję. Myślę, że lepiej mi poszło niż przy live'ie. No i <laughs> okazuje się, że wygrałem, ale powiem wam, że grałem bardzo wiele bitew z Bielakiem dość niedawno. I wcale nie jestem taki dobry jak w Romie, <laughs> w Shogunie. Powiedzmy sobie szczerze. Bielak wielokrotnie ze mną wygrał, ja też wygrałem kilka razy z Bielakiem i walczyliśmy nawet na wodzie. Różne dziwne rzeczy robiliśmy. Bardzo fajnie było. Jeszcze raz tutaj będzie, na logo będzie adnotacja do kanału Bielaka. A ja mówię wam tylko teraz, dawajcie mi łapki w górę, bo kocham łapki w górę, tak, tak. Możecie kliknąć subskrybuj na górze. Robię walkthrough Morrowinda, robię powtórki Roma, robię powtórki Medievala dwójki, robię Shoguna. Same fajne rzeczy robię. W ogóle jestem super, nie? I skromny, i <laughs> skromność to moja najlepsza zaleta. Ojej, już zaczynam się gubić w tym, co mówię. Przez to, że byłem na nocce, wiecie, i jestem bardzo, bardzo... Mój mózg teraz po prostu tak... Brains, brains. Dobra, dość tego wszystkiego. Teraz pozostaje mi tylko powiedzieć wam: trzymajcie się, ciepło, idzie zima, albo już nawet jest zima. Zależy, gdzie jesteście. I cześć.